Dzień dobry, dzień dobry. E, będziemy kręcić takie krótsze filmy, częściej, a krótsze, krótsze, żebyście mogli wskoczyć, obejrzeć bieżącą e, sytuację. To jest Jonaprince zabielony manisolem w dawce dwadzieścia kilo na hektar. No i efekt każdy widzi. Zarąbisty efekt. Także ja stawiam na preparaty dobrej jakości, żeby był, było dobre pokrycie. Widać, preparat spełnia swoje, swoje zadanie. Pąki bardzo mocno zamknięte. Jak widać tutaj bardzo, bardzo mocno jest to wszystko obielone. Odbija światło słoneczne, kora się nie nagrzewa. Pytacie się, w jakim celu to robić. Przecież przyjdzie mróz, niech przemrozi, będzie mniej. Proszę Państwa, to nie na tym rzecz polega, żeby nam to przemroziło. Jeżeli przychodzi mróz i mrozi, to niszczone są pąki z kwiatów centralnych. Pąki centralne musimy chronić, bo z tego jest najładniejszy towar. Reszta, zgadza się, może zmarznąć, niech go szlag trafi, te boczne, bo z tego to już jest słabej jakości towar. Ale centralny kwiat musimy ochronić. Jeżeli ten zabieg opóźni wegetację o siedem dni, może się okazać, że kwiat centralny już przekwitnie i, i nam nie zmarznie. I o to chodzi, i o to chodzi. A resztę naprawdę możemy przerzedzić. Produkujemy w końcu, ja przynajmniej produkuję towar e, ładny. Ja nie umiem produkować przemysłu, nie umiem odpuścić. E, niektórzy mówią, a niech pan odpuści, to nie warto jakości robić. Co do jakości też się nie zgodzę. E, jakość, jakość e, opłaci się. Już Wam mówię dlaczego. E, z tego sadu Prince wychodzi średnio od pięciu do siedmiu procent, to jest maksymalnie. E, mam wgląd, rozmawiam z chłopakami. Średnia, e, średni przemysł z Prince'a u niektórych jest trzydzieści procent. No i porównujmy. Ja startuję od złotówki i kolega też startuje od złotówki. Ja mam siedem procent przemysłu i on ma trzydzieści procent przemysłu. No i kto lepiej wychodzi? Mi średnia wychodzi dziewięćdziesiąt, a jemu siedemdziesiąt. No nie oszukujmy się, no ekonomii się nie oszuka. I naprawdę dołożenie kilku środków nie spowoduje e, takich strat, jakbym odpuścił, miał trzydzieści procent. Także nie ma nawet, nie ma nawet o czym mówić. Jakość musi być. Zawożę na sortownię i wiem, że z tego towaru oni zrobią ładny towar. Co rozumiemy o jakości? To nie tylko jest, że jabłko jest bez grzyba, bez uszkodzeń, bo to nie ma problemu. Zrobić mu jędrność dobrą i kolor.
Wczoraj badałem Prince'a, no to ma od sześciu do siedmiu i pół w zależności od wielkości owoców, ale towar, e, towar jest ładny. No i na dzień dzisiejszy, jeżeli bym go sprzedał po złotówce i wyjdzie około pięć procent, od pięciu do siedmiu procent przemysłu, z tej złotówki zejdzie mi dziesięć groszy. dziewięćdziesiąt groszy na czysto, ale myślę, że ta cena będzie wyższa, dlatego że przemysł idzie do góry, a przemysł podbija. A przemysł podbija cenę eksportu. Dobrze, przejdziemy teraz do kwatery, gdzie zabieg zabielania, nie chcę się wyostrzyć, nie był wy-, wykonywany. Zobaczymy, czy jest jakakolwiek różnica. Tu widać, jest bardzo mocno to zamknięte, tak jak w środku zimy. Przechodzimy do następnej kwatery Prince'a i zobaczymy. A jesteśmy w kwaterze niezabielonej. Jest różnica, prawda? Już się... Kurde, nie chcę się wyostrzyć. Już się robią białe czubki. Już ten pąk jest bardziej otwarty. No i będziemy obserwować. O, proszę bardzo. No kurde, nie chcę się wyostrzyć. Zdecydowanie. Zdecydowanie jest różnica. Już się zaczyna bielić. Tam tego nie ma. Dobrze, proszę Państwa, kończymy na dzisiaj komunikat. W przyszłym tygodniu e, szykujemy się mieć miks. Będzie we wtorek około dwunastu stopni i trzeba już e, pomyśleć o zrobieniu preparatem mieć miks na Prince'a i na Galę. Pozdrawiam.